Yo, siemaneczko widzowie, z tej strony Gamer, a dzisiaj grałem sobie ponownie w gierkę pod tytułem Five Nights at Baldi's Redone. I pod ostatnim filmikiem wbiliście 17 łapek w górę. I postanowiłem nagrać Custom Nighta. Musimy kliknąć tutaj Custom Night i mamy Custom Nighta. Widzicie, jest Baldi, Playtime, Principal, Bully, Sweep, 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 no i Skarpeta. Myślę, że dzisiaj sobie zagramy tak, no, medium. Na piątkę. Na piątkę Baldiego, na piątkę Suzy, na piątkę Principala. Nie wiem, co on robi. Nie mam pojęcia, co on robi, ale się dowiem. No i co? No i zmiotka Skarpeta też nie wiem, co robi. Ale to myślę, że zobaczymy. No i co? No i 15 łapek w górę. Myślę, że będzie kolejny odcinek z tej gry. Tym razem będzie hard. Okej. You can use custom night to get use. Mechanics works. Aha, dobra. Okej. Ciekawe, jak oni będą w ogóle działali. Teraz tak. Na razie nikogo nie ma. Bo to w sumie... O, to jest szósta noc. Okej. Czyli jest jeszcze 5 kolejnych nocy. Znaczy 5. Jeszcze 3 kolejne noce. Dobra, na razie, nie, w sumie 3, nie, sorki, 2 kolejne noce, bo czwarta i piąta i teraz to jest szósta, więc jeszcze są 2 kolejne noce. No spoko, tutaj to, tutaj to. Wszystko spoko. O nie, już Baldi idzie. Baldi był na kamerze szóstej. W kafeterii tutaj nikogo nie ma, że...
You should know better.
O nie. Idzie Principal, dobra. No i co? Jak usłyszę go no sweep, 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 to oczywiście muszę zamknąć lewe drzwi. A jeśli chodzi o Bully'ego i Skarpetę, to nie mam pojęcia, o co chodzi. O, jest Suzy, dobra, tu nikogo nie ma.
Give me something great.
O, jest Bully. Zobaczymy, jak on może działać. Teraz przesunął się Baldi na kamerę siódmą, dobra. Spoko, to cały czas patrzę, że nikogo żadnego, kogoś innego nie ma, ale słyszę Bully'ego znowu.
You should know better.
O nie, sorry, to nie był Bully, to był teraz Principal. Go nie ma, dobrze. Aha, siema. Pojawiła mi się skarpeta i ten gość. Na raz. <laughs> Okej, to było dziwne. Na skarpetę po prostu, nie wiem, co musiałem robić. Na skarpetę nie mam pojęcia, po prostu byłem cały czas w kamerach, gdy był skarpeta. Myślę, że to będzie działało na niego, nie wiem. Ale dobra.
Give me something great.
Tylko nie ma, spoko. Baldi jest na...
Your parents will hear about this one.
Siema. Baldi jest na kamerze czwartej? Tak, Baldi jest na kamerze czwartej.
Spoko, pierwsza AM, no pierwsza AM tak nie za ciekawie. Dobra. Okej. Najbliżej jest mnie Baldi. Baldi jest najbliżej mnie. Na chwilę obecną. Okej, Baldi, siema Baldi, nara Baldi. Okej, przychodzi do mnie tutaj ten gość. Możemy sobie zamknąć. Spoko. On wrócił, otwieram drzwi szybko. Druga AM. Bully jest na kamerze pierwszej. Suzy.
Detention for you.
O, siema. Suzy jest na kamerze.
I'm gonna take your candy. When will you learn?
Nie wiem, nie mam pojęcia, na której kamerze jest Suzy. Na kamerze ósmej, dobra. Bull jest na kamerze drugiej, spoko. Principal jest na kamerze. Jeszcze go nie ma na żadnej kamerze, dobra. Tu jest Baldi, to spoko. Znowu skarpeta i ten głośny dźwięk. Nie wiem, co mam. Aha, mam na niego kliknąć. Okej, czyli trzeba go kliknąć, jak nosek Freddy'ego. W FNAFie jedynce. Okej, kamera piąta Suzy. Okej.
I'll take that. It's mine now.
Zamknąłem mu drzwi i czy o to chodzi? Tak, o to chodzi. Czyli 90% ludzi musimy zamykać drzwi. Nie jest to złe. Okej, który to w ogóle AM? Trzecia AM. Dobra, jeszcze 3 minuty wytrwam. Myślę, że tutaj zrobimy teraz, że teraz zrobimy normala, a w kolejnym odcinku zrobimy harda. Więc widzowie, teraz będzie raczej krótki odcinek, ale 15 łapek w górę i lecimy z hardem, czyli 10% na wszystkich tych takich ludziach. Siema stary, nie wiem pojęcia, jak się nazywasz, bo dawno nie grałem w Baldiego i dawno się tak bardziej w Baldiego nie zagłębiałem.
You should know better.
Nie mam pojęcia, jak się stary nazywasz. Okej, mamy mało procent, w sensie 5 kresek. Dobra, zwalaj stary.
Give me something great.
Tak naprawdę po prostu muszę, nie muszę jakby siedzieć na kamerach, po prostu mogę sobie tak, wiecie, zamykać drzwi, jak ktoś przyjdzie, to przyjdzie. No dobra, no na razie, o, dobra.
Going in the hall.
Jedzie pan Mop. Pan na swój jedzie. Nikogo nie ma na razie. Otwieram drzwi. Okej, na razie w sumie jest czwarta, jeszcze 2 minuty. Jakby tak szczerze to nie muszę patrzeć na kamery. Nie mam pojęcia, dlaczego jest tu KFC albo no to coś.
Nie wiem, po prostu nie wiem. Baldiego na razie nie ma koło mnie. 4% baterii. Czwarta AM. Myślę, że przetrwamy. Obyśmy przetrwali.
Detention for you.
Wywalaj, stary.
When will you learn?
Na razie nie było nigdzie Golden Baldiego. Wywalaj. Ale dobra. Ma stary, nie wiem, jak działasz, ale chyba muszę ci po prostu zamknąć drzwi. Dobra. Czwarta AM. Spoko. Na kamerze siódmej jest Baldi.
You should know better.
Nikogo nie ma. Która AM? Czwarta AM cały czas. No to nie, nie. Dobra, piąta AM, spoko, piąta AM. Okej.
I'm bored.
Nie ma jeszcze nikogo. Dziwnie są zlagowane te kamery, bo jakby muszę kliknąć dwa razy czasem, żeby ta kamera się odpaliła. Nie ma nikogo. Proszę mi tu nie iść.
You should know better.
Nie ma nikogo. Dlaczego nie ma nikogo? Nie mam pojęcia. Się mogą dopiero przychodzić do mnie. Ale no. O, Baldi z drugiej strony. Aha. To Baldi zapukał w drzwi, a nie pan Mop. A to fajnie. Okej, niestety przegrałem, więc muszę jeszcze raz grać. No dobra, teraz przynajmniej wiemy, jaka postać co robi. Ja myślałem, że do drzwi zapukał pan Skarpeta, a to był Baldi. I umarłem. No dobra, widzowie, lecimy jeszcze raz. Siema stary, naraz stary. Okej. Baldi idzie. Principal tutaj nam... Znowu ty gwiżdże. Co ty, stary, robisz? Nie mam sobie pojęcia.
Give me something great.
Jeszcze przyszedł ten Bully. Baldi jest z Bullym w kafeterii, spoko. I ten pan Skarpeta, który jest bardzo głośny w moich słuchawkach. Dopiero pierwsza AM. Spoko.
No running in the halls.
Principal się obudził. Dobra. Na razie spoko, luzik. Na razie nie ma ciężko. Zamykam drzwi szybko. Czekaj, bo on nie pojechał.
You should know better.
A on może trollować? Czy on może trollować? Chyba może trollować.
I'm
Gonna Sleep chyba może trollować po prostu i może nam, znaczy trollować w sensie, że może po prostu mówić coś i może nas po prostu zmylić i musimy zamknąć drzwi. Albo po prostu jakoś inaczej działa, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale dobra. Szybko tutaj sprawdzamy na kamerę. Czy kamera siódma się ma Baldi? Okay, kamera pierwsza.
detention for you.
O, jeszcze przyszedł principal, dobra.
When will you learn?
To zmarnowałeś mi stare 3%. W sensie. O, teraz on idzie, teraz szybko, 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 szybko. Dobra, zdążyłem. Czy on zapuka? Tak, on puka. Trzeba poczekać chyba sekundę dłużej niż na przykład Baldi czy ktoś w tym stylu. Ale druga AM, już mamy 4 minuty, żeby wytrwać. Spoko, myślę, że do zrobienia. Kto jest najbliżej mnie? Bully jest najbliżej mnie. Tylko Bully, dobra, tylko Bully jest najbliżej mnie. Dobra.
I'm no running in the halls.
Bully się chyba przemieścił, nie mam pojęcia gdzie, tak. Na kamerę drugą, w sali. W Classroom 2, okej. Baldi w kafeterii, spoko. Nara. Suzy, siema. W ogóle, sorry, was too lazy to end more subject? More subject. Too lazy. Lazy to było chyba leniwy, coś, tak, lazy to było leniwy. Aha, to no chyba twórca napisał sorry, jestem zbyt leniwy, żeby dać więcej subject, coś w tym stylu. Dobra, nieważne, ale dobra. Ta gra jest naprawdę spoko. Szkoda, że to jest demo, bo naprawdę bym zagrał w oryginalną, w sensie w oryginalną, w oczywiście pełną wersję tej gry.
No dobra, jeśli ta gra wyjdzie, to po prostu zagram w pełną wersję i tyle.
Your parents will hear about this one.
<clears throat> A na razie to muszę się rozkoszować tym demo, które jest naprawdę spoko.
I'll take that.
Nara.
It's mine now.
Dobra, zapukał. Zostało nam jeszcze 5 pasków. To jest połowa. Mamy połowę czasu. Jeśli teraz się pojawi czwarta AM, to będę szczęśliwym. Proszę. Nie ma nikogo, spoko, spoko. Suzy się tu śmieje. Czwarta AM.
Detention for you.
O, obaj przyszli. Przyszli obaj, <laughs> dobra. Ja jeszcze nie teraz otwieram.
When will you learn?
Otwieram, spoko. Obaj zapukali. Skarpeta, nara. Uuu, pan sweep, sweep, sweep. A skarpeta to jest taki Golden Freddy we FNAFie 2. Withered Golden Freddy. Myślę, że to właśnie tak. Nie pamiętam dobrze, ale chyba Withered Golden Freddy w FNAFie 2 działał tak, że po prostu musieliśmy nie, to chyba było w FNAFie UC, nie, sorki, sorki, pomyliłem się.
Your parents will hear about this one.
Skarpeta chyba działa tak po prostu, tak samo jak Withered Golden Freddy we FNAFie UC, nie?
I'm
Że po prostu musieliśmy maskę założyć, ale w tym przypadku musimy na niego kliknąć, więc nie jest naprawdę źle. Naprawdę jest ten fangame zrobiony fajnie. Choć szkoda, że producent tej gry był zbyt leniwy, żeby dodać więcej po prostu rzeczy. Na przykład, nie wiem, wyganiać tego Bully'ego, nie wiem, kupować mu czekoladę czy coś i jakieś fast coiny by to po prostu były, czy tam Baldi coiny, czy coś w tym stylu. Piąta AM, 4% nara. O, skarpeta. Dobra.
You should know better.
Myślę, że do ogarnięcia jest ta gra. Naprawdę, widzowie, spoko jest. Oczywiście link do tej gry zawsze, zawsze w opisie. Baldi jest na kamerze siódmej. Czy teraz mógłbym się po prostu zamknąć oba drzwi?
Can I take your candy?
Oba drzwi, zamknąć obie pary drzwi. Ale aż takim tchórzem nie będę, będę walczył do końca. Jak teraz ginę, to się zesram. Dobra, na kamerze której? Na kamerze piątej jest Suzy i Principal.
You should know better.
Kamera pierwsza Bully, kamera czwarta, nie, kamera, tak, kamera czwarta Baldi. Spoczko, ale ja zaraz kończę tą grę. W sensie medium to jest takie, wiecie, taka połowa, taki normalny tryb trudności. O, no i wstaję. Szczerze nie było trudno, tylko przez mój po prostu głupi błąd umarłem. A naprawdę trudno nie było, było spoko. Gierka na razie oceniam takie 9 na 10, gierka 9 na 10, mocne 9 na 10, spoko gierka. I czy coś odblokowuję? Czy coś mogę odblokować? Przekonajmy się. Patrzymy i czy coś jest? Czy coś tutaj jest? Jakieś coś? Jakieś coś? Nie, nie ma. Widzowie, 15 łapek w górę i lecę z Custom Nightem Very Hard. Czyli 10, a mnie medium, później 15 łapek w górę hard, no i później znowu 15 łapek w górę very hard. No i co widzowie, deal to deal. Papa.